Dzień dobry wszystkim, słuchajcie, witam was serdecznie na moim kanale u mister Kojota. BAM! szesnastego marca, słuchajcie, Kojot zaś walczy na rzece. Kto nie wie, jest to rzeka Neckar w Niemczech, wiecie, no taki kanał, rzeka, no jest tu głęboko, pływają barki, la la la. Okej, krótki info co do e, moich zestawów. Słuchajcie, wędki karpiowe trzy sześćdziesiąt, ja. Słuchajcie, na jednej wędce zero czterdzieści żyłka, na drugiej zero trzydzieści pięć. Podajniki z Prestona, słuchajcie, sześćdziesięciogramowe, bam, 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 bam. Co jeszcze? Jademy dalej. Nie mam to na fest, jak widzicie, jest tam koralik, czyli luźno to pracuje. Przypunik malutki, w brzuchu mi już burczy, sorry. E, przypunik malutki za siedem osiem centymetrów, dokładnie nie wiem, zero dwadzieścia dwa, choczyk dziesiątka i tam na gumce jest mega pelecik, ten co zawsze, na słodko z dynamity, nie? Reklamy tu żadnej nie robię, słuchajcie, ten futer mi się tutaj sprawdził. Nie sprawdza się to wszędzie, to już wam godą. Kto wie, to wie, kto nie, to nie, to nie, takie no info, la la la. Do podajnika, słuchajcie, przyjdzie. Do podajnika pelet dwa milimetry. Cyk. A i tak mi się to prezentuje na sam koniec. La la la. Super zestawy dwa. Już to mam wciepane, słuchajcie, wciepane to mam tak dziesięć piętnaście centymetrów od, od brzegu, ja? I czekamy na rybka, no. Co piętnaście minut, co dwadzieścia, będę se to przeciepywał, szukał tej ryby. Ze szlojda, że już strzelił tam pora kulek. Mam nadzieję, że ich tu ten zapach e, przywołał. Okej, dobra, słuchajcie, to co, my czekamy na rybka. No i czekamy na rybka, no. Nagodołem się, kurde, chciałem tak szybko to powiedzieć. Ale skla. Czy mi się jakieś rybki wlezą? Pła, to jest dobre pytanie. Słuchajcie, drugiego marca, jak mnie Geburtstag brało jak szalone. Dzisiaj też pochmurne niebo, ja. Zaś zmiana pogody dwa dni temu. Wczoraj też było tak lepiej. Dzisiaj zaś chmury, nie wiem. Te ryby chyba tam do łepy dostaną, no. Ciśnienie rozjedzie do góry, roz na dół. Wątpię, żeby się coś brało. A jak będzie brało, słuchajcie, dzisiaj, ta ryba, ta największa ryba, dedykuję wam, moi widzowie, za te wszystkie wasze subskrypcje, te komentarze i lajki. Słuchajcie, to mnie tak buduje, buduje i chodzi o to, no czym więcej was jest, to większa ochota iść na te ryby, pokazać wam coś, złowić wam coś i cieszyć się, cieszyć się z tego, słuchajcie, bo to jest naprawdę mega hobby. No lepsze jak futbol, nie? Na pewno. Okej. I jeszcze chcę wam coś powiedzieć. Jak wam się będzie filmik podobał, paluszki do góry, słuchajcie. Kto nie subskrybuje, dajcie mi tam suba. Serdu-, z całego serducha wam dziękuję. I jadymy dalej, i jadymy duś. I tak do końca świata i o jeden dzień dłużej. <laughs> Będziemy łowić. Tak jest. Dobra, zapraszam was na film. Bum.
Słuchajcie, dziesięć minut. Koralik mu w gębie jeden zaczep. Jest ryba. Muszę nowy zestaw zrobić. O, mała rybka. Au, ho, ho. Słuchajcie. Piękny klenik. Pokazuje ryba. Piękny klenik. Mega. Do wody z nim. No i tak. Słuchajcie, miałem jeden zaczep. Straciłem podajnik. No niestety, robię sobie nowy ten zestaw. Piękny odjazd. Klenie ciągną fest, bzd. Wiedziałem, że klenie albo kaper wlezie. To jest norma. Klenie to lubią, słuchajcie, ten futer. Fajny taki ze trzydzieści osiem centów miał, nie? Piękny, ale my czekamy na większą ryba. Strzela im za chwilę zaś ze szlojdra. Zrobię ten podajnik i czekamy na większą rybę. Mega! Bam! Słuchajcie, moja mama ogląda moje filmy. Mamusia, pozdrawiam cię. Muti. Mama, halo. Yy, ja synku, jak ty tam wyjesz na tym, na tych filmach. Skąd już tak wyjść? Ale mamo, ty nie wiesz, że to jest taka uciecha, jak się ryby wyciąga. I wyje jak kojot, no przez to się to tak nazywa. Mister Kojot, mój kanał, dobrze o tym wiesz, nie? Au, hu, hu, hu. To takie no info. Hm, do mamy. Dobra. Jest rybka, słuchajcie, i przeciepujemy zestawy i czekamy na większy okaz. I ryba numer dwa, na pewno kleń. Nie wiem. O, kleń. Ale nie do zaczepu. Aż kleń, słuchajcie, o.
No i następny, słuchajcie, taki klinik. Ach, jeszcze mnie obsrał. Z trzydzieści pięć centymetrów. Ako petarda kojota do wody. No i rybka numer dwa, petarda. Cieszę się. Słuchajcie, co do tego, co do tego mojej metody. No jak widzicie, te przyponiki, co mam z gumką, jest to hok z włosem, tam mam ten pelecik i do wszystkich amatorów, takich jak ja, czy tam dzieci, co łowią ryby. Słuchajcie, metoda jest dobro z tego względu, to też nie musi być no do metody, sorry. Żeby hok był z włosem, e, z tego względu, że za każdym razem ta ryba jest zaczepiona, słuchajcie, o dolną warga. Fajnie się to odhacza, bez problemu. Ryba nie połyka tego aż e, tak głęboko. I nie ma problemów, nie kaleczycie tej ryby. Petarda, słuchajcie, polecam. Chytajcie się na to za każdym razem, żeby też nie kaleczyć tego borajstwa, tej pięknej natury, ja. Okej, to takie no info, nie od kojota. <laughs> Bam! Przyciepujemy zestawy. Słuchajcie, dwa brania były. Strzelimy trochę ze szlojdra, ja. Tak, i dwa kubeczki. Peleciku więcej nie. No to starczy. Widzicie? Pora kulek. dziesięć minut. Następny kleń. Nie tam. Płasko sami. O, kaj te karpie, kurde. Eż tako trzydziestka, słuchajcie. Piękne klenie. Ho, ho, ho. Jest piękny. No wody z nim. Słuchajcie, pięć minut później następny aligator. Ho, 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 ho. Ten już jest chyba większy. Ja, ten już jest, słuchajcie, trochę większy. Ale wlazły mi klenie, no. Chodź, chodź.
Halo. Nie nerwowo, nie nerwowo. Wypuszczę. Łyknij luftu. Petarda. No już. Mua, słuchajcie, ten już ma czterdzieści trzy centy. Piękny. Słuchajcie, a jak ja łowię na ta metoda? Oczywiście kołowrotki z wolnym biegiem. Ja tu ten, to musi być, słuchajcie, bo z tego, to nie jest na drgająco szczytówka i zaglądacie cały czas, jak to mrugo, mrugo. Ryby na rzece bierą, manie masakra, są silne, lepiej sobie zawsze włączyć wolny bieg i ryba swobodnie ciągnie. Dzzt. Ja. I zacinacie. Coś pięknego. Słuchajcie, pamiętam jeszcze jak... <laughs> Ho, ho, ho. I pozdrawiam serdecznie ta osoba, co mi pisała, słuchajcie, nafutruj tam, naciep do tej rzeki peletu albo bojli z tych kulek, będziesz miał efekty. I tak sobie myślę, rzeka futrować, i to wszystko spłynie. Nie, trzeba trochę zafutrować, słuchajcie. Ja też dziękuję za ta, za ten komentarz wtedy, pozdrawiam ta osoba, nie wiem, już zapomniałem, kto to napisał. I tak se przychodzę trzy dni ze szlojdra trochę poszczelać, cak, cak w jedno miejsce. Wiem, że jakby dałowił tam, ja, to futruję tu dwadzieścia metrów, ja, i to se, to se płynie, uciągłość takiego nie ma, ale to se płynie, płynie i, i za każdym razem za te krzoki, słuchajcie, tutaj te krzoki są, tam też dwa szlojdry tego samego futru, ja? Bo mogą tam być pochowane, ja? Tam, tam nie ma dostępu z brzegu, tak myślę, te ryby mają tam spokój i tam se siedzą, ja? Czyli tam walna z dwa, dwa takie koszyki ze szlojdra i potem w ta strona, ja? Tutaj kaj, kaj łowia, ok? Tak to robię i ryby przychodzą, nie? Cip, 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 zaraz będzie brani. Ho, ho, ho. Okej. Słuchajcie, mamy pół dziesiątej. Byłem tu o ósmej, niż jak się rozpakował. Pół dziewiątej, że zaczął chyba łowić, to było pół dziewiątej. I się, ja, to tam, tamtego. No i Rybki bierą, no. Fajnie, cieszy mnie to. Myślałem, że dzisiaj przy tej pogodzie go będzie klęska, ale słuchajcie, to jest do was, to jest do was, te ryby są wszystkie do was. Za te suby. Bam! Od mojego domu do tej rzeki jest około dwanaście kilometrów, czyli daleko to nie ma. Ja mogę sobie zawsze podjechać, pozaglądać, co tu się dzieje, wiele kormoranów, bla bla bla. Ja, ile barków płynie. <laughs> Dzisiaj akurat no, no jedna lecia, e, płynęła, leciała, sorry. E, dobra. No brani. Słyszeliście pip? Brani. Nie zaczepiła się. <laughs> Haha, cwano. Musi też mieć oczywiście szansa. Kojot to taki geroj teraz, nie? Bo mu ryby biorą i bla bla bla, nie, cwaniakuje. <laughs> Nie, trzeba umieć czytać. Trzeba umieć czytać, słuchajcie, trzeba umieć czytać rzeka. Już ją czytam tyle lot, już ją tak przeczytał, słuchajcie, że wiem co, kaj, kery stoi, kaj wylewo. <laughs> Bam! Kie głupi. No nie umiem się doczekać, słuchajcie, maja. W maju, kurde, zmienimy miejscówka na płytszą e, rzeka, znaczy ta sama rzeka, no tam jest płyci, tam że wyciągnął te krokodyle. Tam się wybierzemy dopiero w maju, będzie słoneczko. Tu ta miejscówka, co mam, to że w ostatnim odcinku, co widzieliście mnie, odkrył i od tamtego czasu, czyli drugi rożek tutaj jest, bo drugi raz wędkuję tutaj chytą, ja. Miejscówka fajno. No, stateczki widać, lala, góry, bla bla bla. Krajobraz piękny, byleby nie loło. A wypijemy sobie piwko, co? <laughs> Maka, jedziesz autem go polu. Pepsi, ale z cukrem. Było też bez cukru, ale nie smakuje mi to, jakoś tego nie miała pić. O, brani tam mu. Siedzi. Kleń, wariuje. Jakiś mały. Kumpel mi dzwoni, jeszcze Georg. Georg! Ryba ciągna, nie mam czasu. Ryba ciągna, co się stało? A, klinik. Podaj, Georg, słyszę cię. O, mały klinik. No co to jest, płoć? Pajęci się, Georg. Od auta w lewo musisz iść. Wlazła płoć. No.
No i tak dwadzieścia pięć centów. Mordka wlazła, przepiękno. Do wody, kochani. Słuchajcie, może przyjdzie mój kolega tutaj, Georg, dzwonił mi teraz. Dobrze, mu taki zegarek, że mogę łowić i la la la, pogadać se z nim. Chyba też przyjął na ryby. Widział auto moje stoi tam. Mam odwiedziny. Georg będzie w szoku. <laughs> Co ja tu ryb wyciągam, nie? Też wędkarz, słuchajcie, ten z pierwszych filmików to jest ten Jorguś. Bardzo tu przypędaluje. Słuchajcie, siedzi. Jorguś się zdziwi. Ho, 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 ho. Au, yo man. I to już jest chyba szósto, nie? O, ten już jest taki gruby. Co to jest? Podbierak. Jezus. Słuchajcie, tu się idzie zabić. Fu. Co to jest za ryba? Słuchajcie, jakoś opornie idzie mi tu. Co to jest? Zaczep. Nie. Jak zaczep, jak branie było niesamowite. Powolutku, powolutku. Ho, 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 ho. Kaper, słuchajcie, ten kaper jest do was. Ludzie. Łyknij luftu. Łyknij luftu, jest, szykowny. Jest. Słuchajcie, to dla was, słuchajcie, moi drodzy. Kaper czterdzieści pięć centów. Piękny jest. Zaraz będzie szalał. Wadze deszczyk. No piękny. Chyba może dwa i pół kilo. Takiego grubaska. Puszczamy do wody, niech żyje. Przyjada po niego jeszcze kiedy. <laughs> I love you. Także go do Jorguś przyszł na odwiedziny i ciągnie krokodyla.
Ten jest,
Ho, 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 ho.
ale ten jest przepiękny. Ten jest przepiękny.
To będzie kaper, Jorge, Jorguś.
Pierunie, pierunie, ten jest duży.
No. Co za dzień. Słuchajcie, i to wszystko do was.
Oj, ten jest duży, Szymon.
Jorguś jest dzisiaj też z nami.
Ale byś musiał...
Podbiera ci go. Powolutku.
Ja, ja.
Ja, ryba walczy.
Ale piękny.
Ho, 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 ho.
Piękny.
To będzie kaper! Hu, hu, Jorguś.
Nie, nie ma. Ja no, teraz mi chyba coś za mały się zrobił.
Co? Nie, nie, nie.
Jest piękny.
Patelniok.
Jest piękny.
Jest rybka, słuchajcie. Rybka kojota do Jorgusiowi wyciągnąć sobie ryba dwa tysiące dwadzieścia cztery, nie Jorguś?
Jo.
Pokaż się. Tak.
Dziękuję ci ślicznie, kolego.
Nie ma za co. Dziękuję ci, Sztefku, za blank nowe guminioki. Okej. Jo, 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 czekam. Piękny kaper, słuchajcie. Rzeczny kaper. Jak on się to zaczepił. Jorguś. Nie, malutko, malutko.
Ja, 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 ja się...
A, uciekł. Jest, jest.
Piękny. Troszeczkę wziąć, żeby go to... Nie, zostaw, zostaw go tak, obróć. O, pięknie.
Piękny, he?
No i oczywiście ten piękny uśmiech tego wędkarza.
Ho, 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 ho.
Zadowolony.
Mega, Jorguś.
Deszcz padł, zimno troszeczkę, ale to jest wędkowanie.
Z pięćdziesiąt mało, co?
Piękny, piękny. To się nazywa wędkowanie.
Dobra, wypuszczymy, co? Wypuszcz.
Ja wypuszczamy, wypuszczamy, oczywiście.
A.
Już ci pomaga to.
Jorguś, nagrywasz?
No, nagrywam, nagrywam chyba.
Jeszcze na sam koniec, kurde, ryba siadła.
No.
Ho, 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 ho.
Jak się nazywasz?
Jorguś. mister Kojot, motherfucker. <laughs> To będzie kaper, Jorguś.
I znowu ma pierun, piękna rybka. Aktywny jest
To jest kaper, Jorguś.
pierun i dlatego już mu dam, trzeba mu pomóc koledze, bo
Podbierasz? Ło! Kaper.
ja, ja, to
Ja sobie go podbiera, kamer, Jorguś. Piękny kaper. Następny patelnio. No i słuchajcie, metoda, metod Feder, zestaw gruntowy numer szesnaście działo, no. Jest kaper.
ten jest troszeczkę mniejszy chyba, ale piękny też jest.
Yeah. Jorguś, masz go. Jest.
Już. Gadam, kurde, zarzuć to będziesz miał. <laughs> No widzisz. Co kojot, to kojot.
A ju. Trzeci kaper, Jorguś. Dobra, puszczamy go zaraz. Trzeba go... Może pokorzymy.
Odczepić.
Jorguś pokurza jeszcze.
Muszę się zbliżyć, żeby widzieli, że ta ryba jest zapięta o, o dolno warga.
Ja, ja.
Jest zapięto dolno warga. No, ale
Haczyk dziesiątka.
pięknie.
Piękny.
Dobra. No i co, jak wam się podobały rybki? Bombastiko! Ho, ho, ho. To dla was, za te wasze pięćset subów, słuchajcie, karpie i te klenie dedykuję wam. Dziękuję jeszcze raz za wszystkie komentarze, za łapki w górę. Jak widzieliście, miałem odwiedziny, Jorguś też se złowił rybka. Pięknie. I no i powoli będziemy kończyć, nie Jorguś?
Ja. Fajnie było.
Kończymy na dzisiaj. Wiele, ja tu był trzy godzinki na rybach, Jorguś przy, przyszł też.
Nawet niecałe.
Jak się ryba ciągła, Jorguś, mega, nie?
Piękna sprawa, tu zaś uciecha. Adrenalina na tysiąc dwieście.
Tak jest, bombastiko, super, super. Ja się cieszę, wszyscy się cieszymy, Jorguś się cieszy. Ho, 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 ho.
Oby tak dalej.
Oby tak dalej. To co, kończymy zasiadka, słuchajcie, widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, pozdrawiam, yo!
Ja również. Ciao.